Dzień dobry, ja jestem Antoni Jan Radecki i mój pomocnik tata. Dzisiaj będziemy robić kotlety.
To zaczynamy. Bierzemy sobie kawałeczek z piersi kurczaka, wcześniej pokrojony. Moczymy w...
Mące.
Tak. Teraz z drugiej strony. Możemy mąką obsypać jeszcze dokładniej, żeby każda część kurczaka była pokryta mąką. Następnie przechodzimy i moczymy.
Moczysz w jajku
Moczymy w jajeczku. Użyliśmy dwóch jajek. Dołożyliśmy soli i też pieprzu, tak do smaku. Każdy sobie może według uznania przyprawić. I potem, tak, moczymy dokładnie.
i dajesz wtedy
I dajemy wtedy do
do bułki.
bułki tartej. Tak, bardzo dokładnie. Z dwóch stron może jeszcze. Tak, posypać. Bierzemy, ok, bierzemy kolejną część kurczaka. Znowu moczymy w jajku. I na końcu w bułce tartej, tak?
Tak.
Bardzo dokładnie, z dwóch stron i dajemy na talerzyk. Dokładnie. I kolejna część, wcześniej ubita przez Antoniego.
Następny.
Znowu moczymy, obkładamy wszystko mąką z dwóch stron. Obtaczamy bardzo dokładnie. Moczymy znowu w jajeczku. I na końcu w bułce tartej.
Ostatnie.
Bierzemy ostatnią część kurczaczka do mąki, tak. Z dwóch stron obtaczamy jajkiem. I na końcu w bułce tartej, używając dwóch rączek, tak. Tak przygotowane kotleciki możemy piec na obiadek, tak? Życzymy smacznego wszystkim i pozdrawiamy. Do następnego razu, tak?
Pa!